To jest podcast Irytacje, czyli o sztuce zdrowego nakręcania się.
A z waszych głośników lub słuchawek nadaje Kamil. Jesteśmy krótko po finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i to jest taki wyjątkowy czas, gdzie część Polaków, jak duża część, no to jest dość sporna kwestia, ale na pewno głośna niestety część Polaków, nawet jeśli mniejsza, powinna pójść i kupić sobie maść na ból tego miejsca, gdzie plecy tracą swoją szlachetną nazwę. No ładnie, żeby to <laughs> ująć, bo właśnie wtedy, słuchajcie, wychodzą nasze ludzkie najgorsze cechy i co jest śmieszne i przewrotne, wywołane niczym innym jak właśnie naszymi najlepszymi cechami. Czyli wtedy, kiedy pomagamy, kiedy jesteśmy empatyczni, otwarci na drugiego człowieka. I ta nasza empatia przekładająca się na zacieśnianie więzi, umiejętności współpracy i ta pracy zespołowej, ale takiej dobrze rozumianej. I to są te cechy, które powodują po prostu taką gorączkę. To jest straszne, że poczucie, że mogę, poczucie własnego celu, że możemy walczyć z systemem, który jest niewydolny, te zobaczenie w drugim człowieku człowieka, to jest dojrzałe społeczeństwo, na które składa się człowieczeństwo. To są cechy, które w ogóle nie powinny w drugim człowieku wywoływać aż takiej gorączki i takiego po prostu niedojrzałego podejścia, obrażania, napuszczania siebie na drugiego. Nie, to jest po prostu dla mnie niezrozumiałe. I tak sobie wspominałem, bo WOŚP od strony wolontariusza jeszcze nie znam, ale brałem udział w kilku zbiórkach. <laughs> W szkole zbierało się punkty, które później wymieniało się, tak, czy tam wpływały na ocenę zachowania. Jako wolontariusz zawsze się dodatkowo dzięki temu te punkty zbierało i <laughs> nie była, słuchajcie, to absolutnie moja motywacja, żeby nie było, nie. Bo kto by się w ogóle przejmował czymś takim jak ocena zachowania XD, <laughs> prawda? Ale to był taki dobry nośnik informacji, dzięki temu, że te fundacje właśnie ogłaszały się w szkołach o różnych akcjach, gdzie potrzeba po prostu wolontariuszy. No i ja oczywiście wtedy brałem taką informację i kompletnie nie ze względu na te punkty i oceny zachowania, zapisywałem się na różne akcje. No i tym sposobem <laughs> trafiłem z moją kochaną przyjaciółką Natalką na jakąś taką zbiórkę, ale na bardzo fajny cel, bo to, słuchajcie, było wsparcie takich uzdolnionych dzieci z biednych rodzin, które przez uwarunkowania finansowe rodziny, tak, nie mogły w pełni rozwinąć tego swojego potencjału i talentu. I pamiętam, że to była akcja chyba z okazji Dnia Papieskiego, więc w ogóle to pewnie była, no jak to w Polsce bywa, donośle nazwana zbiórka imienia Jana Pawła II, naszego papieża <laughs> Polaka. I dlaczego o czym mówię? Bo to jest o tyle ważne w tej historii, ponieważ zasada była taka, że wolontariusz, jeśli ktoś odmówił wsparcie do puszki, no powinien przekazać mu mimo wszystko jeden z takich gadżetów. I mieliśmy, uwaga, krówki, <laughs> balony i obrazki z tymże Janem Pawłem II. Wiecie, ruszamy na miasto z Natalką. Dzień brzydki, bo to i pochmurno i deszczowo, a kiedy najlepiej się zbiera pieniądze? No jak są warunki na dworze takie, prawda, że <laughs> ludzie gdzieś się zbierają i gdzieś tych ludzi po prostu widać. No więc to pierwsza komplikacja nasza była przy tej zbiórce, a druga to zaufanie ludzi. No bo o ile wolontariusz WOŚP ma łatwiej, no bo to przecież głośna, znana akcja, no i zaufanie dla wielu, i taka zaufana dla wielu darczyńców okazja, prawda? Ta akcja do tego, żeby wesprzeć tego wolontariusza. No więc jest zdecydowanie większe zaufanie, że to, co wrzuca on do puszki, to nie pójdzie do kieszeni, prawda? A później na jakiś piękny samochód, drogi samochód organizatora. No niestety faktycznie są takie akcje, no i dlatego ludzie no, są bardziej tacy nieufni względem mniejszych jakichś zbiórek, gdzie podchodzą do niego wolontariusze. No jakby ja to rozumiem i niestety to właśnie znowu pokazuje, że te złe cechy najlepiej się mają w kwestii takiej sytuacji, gdzie powinniśmy czynić dobro. No jest to dla mnie smutne, ale wracając do głównego tematu, no dzień papieski, więc mało rozgłośniona akcja, ale no się nie poddajemy z Natalką. Jak ktoś odmawia, dostaje tego balona, <laughs> krówkę. No już na sam koniec podchodzimy do takiego jednego pana. No standardowo opowiadamy, jaki to jest cel i tak dalej. I ten pan mówi, że niestety nie może pomóc. Więc przechodzimy, słuchajcie, do akcji nazwanej Suwenir, za którą odpowiadała Natalka. Jako że pakiet mamy spory, to zaczęliśmy. Balona <laughs> nie chciał. Kurde, kto nie chciałby balona? Ale dobra, dajemy krówkę. No, mówi, że nic nie chce i <laughs> że jest niewidomy. I ta Natalka, moja kochana, przypomniała sobie o ostatnim z gadżetów. I ten neuronik się aktywował, że skoro balon nie, krówka nie, kurczę, znowu, kto nie chciałby krówki, no to co może mu dać? Obrazek z Janem Pawłem II. Tak, niewidomemu obrazek. <laughs> On dalej odmawia i mówi, że nie, dziękuję, bo jest niewidomy, a ona dalej, no proszę wziąć to dla pana. Także zbiórka była udana, suweniry świetne i dobrane odpowiednio do sytuacji. No i tak wracając do głównego wątku, zastanawiam się i bardzo mnie to irytuje, że temat pomagania, a co za tym idzie, tylu dobrych cech musi mierzyć się z takimi atakami, że osoby, które otwierają swoje serca, muszą słuchać pod swoim adresem takie negatywne słowa i że następuje taki atak. Jak mówimy, że dobro wraca, to dla mnie to jest prawda w takim znaczeniu, że czyniąc dobro rozwijamy siebie. Zrozumienie, pokora, empatia to są cechy, które do nas wracają. I dla mnie, żeby mówić o człowieku spełnionym, nie <laughs> wystarczą teraz tak modne sprawy, jak to, że mam pieniądze, mam karierę, rodzinę i tak dalej. Jesteśmy w pełni spełnieni i dojrzali, gdy mamy wysoko wykształcone te cechy empatii, widzenia drugiego człowieka i tego, że nam się w ogóle chce. I dlaczego tak bardzo wychodzą nasze ludzkie najgorsze cechy, gdy dzieje się dobro? Ja sam kiedyś od bardzo bliskiej osoby usłyszałem, że uwaga, wspaniały worek cech, że jestem bez empatii, wyśmiewam i kpię, nie widzę drugiego człowieka. I kurczę, bardzo mnie to zabolało, bo to są cechy, których na 100% nie można mi przypisać. No i co Kamil zrobił? No oczywiście zaczął analizować, prawda? Co zrobiłem nie tak, że w sytuacji pełnego wsparcia i otwartości ktoś rzucił mi taką wiązankę? A że działa lustro, to jeśli ktoś was tak nazywa, to często wynika to z tego, że dostrzega was daną cechę, której sam nie wykształcił na takim poziomie, jakby chciał. Co w następstwie powoduje właśnie takie skupienie na wyszukiwaniu wszelakich złych cech w danej osobie, co utrudnia mu dostrzeżenie tego, że właśnie ta osoba te cechy ma. Że to ona jest empatyczna, nie wyśmiewa, nie kpi, widzi drugiego człowieka i to tak buzuje tą osobę, że ona tego nie ma. I dlatego rzuca później taką wiązanką i przewrotnie i w ogóle bez żadnego zrozumienia i tych podstaw, żeby kogoś tak nazwać, rzuca właśnie takimi słowami. No i właśnie. To słuchajcie, jest tak, że nauka bycia empatycznym, a co za tym idzie nie wyśmiewania, nie kpienia, to jest długi proces. To nie jest nic łatwego, ale dzięki właśnie wolontariatu, czy wspieranie akcji charytatywnych, tak, czyli z tej drugiej strony nie tylko zbierania, ale też i dawania <laughs> do tej puszki, otwiera nam ten proces. Jeśli kiedyś spotkacie kogoś, kto na waszą empatię zareaguje, słuchajcie, złością i przypisze wam brak empatii, to bądźcie wyrozumiali. To jest najlepsze, co można zrobić. Bo to może być ktoś, kto uważa się za lepszego od was tylko dlatego, że nie może poradzić sobie z tym, że macie bardziej wykształconą empatię od niej.
I stąd właśnie ta cała nagonka na WOŚP. Ten ból, no już to powiem, dupy i obrażanie tych ludzi, bo widzą, że druga strona to ludzie, dla których nie jest wszystko jedno, a sami czują, że w tej sferze nie mają rozwiniętych odpowiednio cech charakteru. Ale nie chodzi tu tylko o finał, ale o proces, słuchajcie, który dzieje się codziennie w naszym życiu, żebyśmy byli spełnieni. Bądźmy dla siebie życzliwi. I to jest taka prawdziwa miara człowieczeństwa i wolontariat, w którym powinniśmy wziąć udział.
A nakręcał się i irytował autor podcastu, Kamil Wojtczak. Dodaj podcast do ulubionych, ustaw przypomnienie, aby nie przegapić nowego odcinka. Dzięki.